Siemka, kolejny tydzień, więc kolejny opening. Dzisiaj otworzymy sobie połowę booster boxa Evolving Skies, który dostałem od pokemon shop kropka p l. Te booster boxy można było kupić w cenie czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za boxa, czyli to jest super cena na polskim rynku, bo widziałem, że inne sklepy sprzedawały po siedemset złotych za booster boxa. pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć, takie były ceny. Ostatnio otwierałem na czas tego booster boxa, ale no chciałem nagrać dobrze. No czasem ten fokus nie wyszedł z tą kamerą, tak różnie bywa. Poza tym oświetlenie było inne, zmieniające się, nie mogłem wszystkiego kontrolować samemu, ale dzisiaj na wasze życzenie właśnie zrobimy sobie w normalnym stylu właśnie taki opening na spokojnie. Najpierw jeszcze szybkie info odnośnie preorderów. Zostały ostatnie preordery Astral Radiance Build and Battle Stadium za dwieście dwadzieścia złotych. Nowość, akrylowe super case'y na booster boxy, które zabezpieczą waszą kolekcję produktów sealed. Booster boxy mają to do siebie, że się potrafią zaginać, a akrylowy case od firmy Ultra Pro na pokemon shop kropka p l pozwoli wam zabezpieczyć wasze booster boxy, dzięki czemu kolekcjonersko zyskają na wartości. Dodatkowo zestawy stu toploaderów oraz stu sleeve'ów Ultra Pro amerykańskiej firmy do zabezpieczenia kart Pokemon. No i jak zawsze z kodem Hikomikos dostaniesz gratis kartę z moim autografem, a jeśli chcesz wesprzeć mój kanał, Mystery Pack oraz ekstremalne spotkanie. Link w opisie. Dodatkowo gratis jest do tego zestawu pocztówka z Charizardem, karta promo Snorlaxa Hikomikosa oraz Munchlaxa Hikomikosa. Reszta preorderów Astral Radiance sprzedała się w całości. Dziękujemy Wam bardzo za zakupy. Dobra, podziękowanie dla Pokemon Shop, a teraz zapraszam Was na unboxing boosterków.
Ma wszystkich sto pięćdziesiąt lub więcej jest. Ja mistrzem Pokemon zostać tak bardzo chcę.
Wszystkie te boostery już są wyprzedane. Kto zdążył zamówić preordery, ten ma. Zazwyczaj jest tak, kto pierwszy, ten lepszy. Preordery się szybko wyprzedają. A my dzisiaj jedziemy z Evolving Skies, którego mamy tutaj dużo. Mareep, Wobbuffet, Luvdisc, Dwebble, Bagon, Wishiwashi, Energia, Scrafty, Ursaring, Crystal Cave. Kolejny boosterek Evolving Skies. No, w tym secie jest e, taki jeden Glaceon, który mi się bardzo podoba e, i chciałbym go trafić. Jest też Raihan. Flareon V Max! Wow! Zaczynamy potężnym, ognistym Pokemonem. Spójrzcie na ten atak. Max Detonate za sto razy za odrzucenie pięciu energii. Zadaje sto dodatkowo za każdą energię, którą odrzucisz. Wow, to coś po prostu fenomenalnego. Flareon V Max. No tutaj pozdrowienia dla Sumłoki. O, jej ulubiony Pokemon wędruje tutaj do tyłu. No a my dalej lecimy z boosterami. No jest tego trochę, więc myślę, że zdążymy. Jak widzicie, Pokemon Shop, zawsze dobry drop.
Leci tutaj Flareon do naszej kolekcji, do mojego albumu z kartami Pokemon T C G Evolving Skies Sword and Shield seria. Ja zbieram e, karty Pokemon. Pytaliście się mnie ostatnio w komentarzach, jak to jest, że ja organizuję sobie kolekcję, czy sortuję według numerków, czy według numerów w Pokédexie, czy według typów Pokemonów. E, ja mam po prostu mm, system, który przyjąłem od mojej koleżanki, która pracuje w Pokemon Center teraz. E, nie w Pokemon Center, tylko w The Pokemon Company ona pracuje. I jej system jest taki, że ma każdy album na osobną serię. Ja uznałem, że każdy album to by mi to zajęło dwie szafy moje na kolekcję, więc uznałem, że zrobię to w troszkę mniejszym stopniu i zrobię takie większe albumy, do których powkładałem tam po dwie, trzy serie. Wow, Arctovish V! Bardzo fajna karta też leci na bok do folijki, do zapakowania. I ona miała taki, no całą gablotę. W każdym segregatorze też boosterki miała po cztery w koszulce, opakowanie z booster boxa i tak dalej. Więc uznałem, że ja zrobię e, kilka sztuk, żeby po prostu w kilka serii mi się mieściło w takim większym segregatorze. I moja metoda jest na każdą kartę w jednym okienku z serii. No, takie strony do segregatorów kupuję sobie. E, jest tam dziewięć stron na taką jakby A cztery. I tak pakuję sobie wszystkie moje karty do kolekcji. I próbuję zebrać wszystkie sety jako master, czyli zbieram cały set z kartami zwykłymi jak te tutaj, commony, uncommony i tak dalej. Zbieram również je w wersji reverse, dlatego mi zależy na reversach, dlatego również mam skup bulku kart Pokemon. Na stronie hikomikos kropka p l znajdziecie więcej informacji na temat bulku. Bardzo mi się podoba ta ilustracja tego Marshadowa, jest bardzo ładny. Tak tutaj zdmuchuję te świece, on też powędruje do mojej folijki, bo jest no naprawdę śliczny. Marshadow. Kto oglądał Pokemon Wybieram Cię, film na Netflixie, no to tamten Marshadow również się pojawia. Ja byłem w kinie, powiem Wam. Byłem w kinie, dostałem boostery również. Zresztą recenzja tego filmu jest na moim kanale Hikomikos. Eee, tak to wygląda. Tak sortuję kolekcję, eee, że mam po prostu takie albumy i zbieram wszystkie serie kart, jakie wyszły. Psyduck, Rufflet, Drowzee, Flabébé, Rock'n'Rolla, Kop-, rękawice do kopania, Tropius, Energia, Zweilous, Cinias, Resolve. Okej. Póki co nie jest tak źle. Mamy kartę V max Flareona, mamy jednego V. Może być lepiej jeszcze. Jakiś fajny V. Miło by było, gdyby się trafił. E, Fletchling Zorua, nice. E, mamy tutaj Wishiwashi, Aroma Lady, Sun and Moon Badge. Ok.
Wobbuffet, Luvdisc, Dwebble, Hippopotas, Zorua, Kyurem, Gourgeist, Energia, Boost Shake, Ribombee i Avalugg. A i przypominam, do wygrania jest dzisiaj boosterek, ale niezwykły boosterek, bo ekstremalne spotkanie. Ekstremalne spotkanie to moje boostery customowe z kartami z podwójnej kolekcji, także w ekstremalnym spotkaniu możesz trafić karty, które mi się trafiły jako podwójne. Czyli jak ja już mam na przykład tego Arctovisha V, no to on poleci do takiego boosterka i właśnie możecie wesprzeć mój kanał, kupując takie boosterki na pokemon shop kropka p l. Bardzo fajna sprawa, bo wspieracie mój kanał, a w tym boosterku jest gwarantowana rzadka, specjalna karta, czyli macie gwarancję, że traficie E X-a, dlatego się wzięła nazwa Ekstremalne Spotkanie z tego powodu. Dobra, to mamy chyba wszystko zalokowane w tym odcineczku. Pokemon Shop, mamy fajne ceny kart, mamy ekstremalne spotkanie. No jest co robić, jest co robić. Salamence. Ale ładny galariański Articuno. Nie wiedziałem, że taki powstał. Ty, to coś ja za mało tych Evolving Skies chyba nie miałem. A no tak, bo ja tego Trainer Boxa tak szybko otworzyłem. Nie przyglądałem się, ale piękny on jest. Zobaczcie. Galariański Articuno, no po prostu wow. Bym go chciał nawet mieć takiego zgradowanego w case'ie jakimś. Co jest grane, ale piękny on jest. No wow. Od razu wędruje do foliki, no bez kitu. Musicie przyznać, że jest fenomenalny. Articuno, wow. Sztos, po prostu sztos. No, epicki jest ten Articuno. Nie powiecie, że nie. Zorua, Tentacool, Hoppip. O, już widzę coś dobrego. Deino, Mareep, Wishiwashi, Sylveon V Max. Ale pech. Dlaczego pech? No bo już go mam. Podwójny będzie teraz. Lol. No to... Ojejaj, Damian. Może się z kimś wymienię, na Vaporeona na przykład. Fajnie by było, bo Vaporeona bym chciał. A tego chyba już mam podwójnego właśnie. Więc no, kto wie, kto wie, może się z kimś zamienię. Fajnie by było. Sylveona oddać V-Maxa za jakiegoś Vaporeona. Dobra, Feebas, Hippopotas, Lillipup, Nickit, Bergmite, Boost, Shake, Appletun, Energia, Toycatcher, Hippowdon, Golduck. Jeszcze kilka boosterków zostało, także szybko to pójdzie. Opa! Hitmonchan, Lotad, Sableye, Teddiursa, Mareep, Stormy Mountains, Slaking. Nie no, te ilustracje są bardzo ładne w tych setach. Taki rozwalający Slaking ziemię. Spoko karta.
Dalej ciśniemy. Rufflet, Lotad, Emolga, Woobat, Gossifleur, Zinnia, Resolve, Pinsir, Energia, Palpitoad, Crustle, Sun and Moon Badge. Trzy boostery nam zostały na koniec. Czy będzie jeszcze jakiś epicki drop? Czy będzie? Zostawcie łapkę w górę, żeby tutaj zwiększyć szczęście. Szybko, teraz szybko zostawiacie łapkę w górę. Zobaczymy, czy zwiększy to szczęście na trafienie dropa. Tiful, Victini Holo. Słuchajcie, łapka w górę, każdy łapkę w górę zostawia, żeby tutaj coś było, żeby tutaj coś było dobrego. Co będzie? Co będzie? Dwie paczki ostatnie. Ja nie wiem. Hitmonchan, Slakoth, Petilil, Pikachu, Pumpkaboo, Feebas, Wishiwashi, Energia, Lanturn, Treasure Energy oraz Digging Claws. I ostatni booster. Mm. Oby tutaj coś było. Chociaż już jednego alternatywnego artworka trafiliśmy. Nie wiem, czy to jest szansa, żeby trafić dwa. Gossifleur, Fletchling, Scraggy, Copycat. A, przez chwilę miałem zawał, że widzę Umbreona, bo tak mi się skojarzyła ta niebieska ilustracja tutaj z blokiem. A, Noivern V. No, ale słuchajcie, dobre dropy. Mimo wszystko trafiliśmy Flareona, trafiliśmy Sylveona. Będę miał je na wymianę. Nice, zobaczcie, jak to dobrze siadło. Dwie fajne holo, dwie fajne V i dwie fajne karty V max. Wow! No po prostu coś wspaniałego, zobaczcie. Sylveon V max, Flareon V max, Galariański Articuno, Marshadow, Arctovish oraz Noivern. No, Pokemon Shop, zawsze dobry drop. Widzicie? Jak to warto robić sobie preordery kart Pokemon? To co? Dziękuję Wam za to obejrzenie. Zapraszam na pokemon shop kropka p l, gdzie możecie zamówić preordery z najnowszych kart. No i nie zapomnijcie dodać do koszyka sobie tutaj mystery packów albo ekstremalne spotkanie. Zawsze to jakaś forma wsparcia kanału i dzięki temu może będzie więcej openingów u mnie na YouTubie, bo może jakieś fajniejsze rzeczy dostanę od Pokemon Shop. Kto wie, kto wie. To co? Miłego dzionka, wszystkiego dobrego, złapcie je wszystkie. Na razie, cześć!
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Ty i ja musimy ocalić świat.